Nowotwory stanowią drugą pod względem częstotliwości przyczynę zgonów w Małopolsce. Wśród kobiet najczęściej stwierdza się nowotwór złośliwy piersi. Aktualnie w Małopolsce połowa pacjentek chorujących na raka piersi umiera z tej przyczyny. Projekt Badam piersi, dbam o siebie ma na celu zwiększenie zgłaszalności kobiet na badania mammograficzne, gdyż wczesne wykrycie to szansa na pełne wyleczenie.
Nowotwór piersi to najczęstszy zabójca kobiet z powodów onkologicznych i częstość tego nowotworu niestety narasta. Ale z drugiej strony jest to nowotwór wyjątkowy, gdyż po prostu możemy go wyczuć. Inne, często występujące nowotwory, takie jak nowotwory jelita grubego, nowotwory żołądka, nowotwory płuc, to są nowotwory, gdzie dopiero tak naprawdę jak wystąpią objawy, jesteśmy w stanie rozpocząć diagnostykę i rozpocząć leczenie. Tutaj kobieta sama może wyczuć po raz pierwszy ten objaw i dzięki temu możemy dosyć wcześnie rozpocząć diagnostykę. Problem jest tylko, że stosunkowo mało kobiet się na to decyduje lub nie umie prowadzić poprawnie takiego samobadania piersi. Dzięki temu, że kobieta będzie się badała regularnie, może po prostu sobie uratować życie. Tylko musi chcieć. Do tego celu stworzono program związany właśnie z wczesnym wykrywaniem nowotworu piersi, gdzie przy pomocy odpowiednich akcji edukacyjnych, warsztatów, nauk samobadania, a też u niektórych kobiet wykonywanych mammografii, jesteśmy bardzo wcześnie w stanie wykryć ten nowotwór i uratować życie bardzo wielu kobiet.
Rak piersi nie boli, zatem wyczuć guza możemy wtedy, kiedy on jest już duży. Żeby znaleźć guza, kiedy jest mały i daje nam szansę na stuprocentowe wyleczenie, musimy wykonywać badania obrazowe, czyli mammografię i U S G. Od dwa tysiące szóstego roku w Polsce każda kobieta po pięćdziesiątym roku życia może wykonać bezpłatne badania mammograficzne. Niestety w naszym kraju tylko połowa kobiet korzysta z tej możliwości. Zatem pięćdziesiąt procent kobiet czeka, aż guz będzie badalny. Szanse wyleczenia guza dużego badalnego są znacznie mniejsze. Jeżeli guz jest mały, ma dwa, trzy, cztery milimetry, to usunę, usuwa się wyłącznie guza i daje to stuprocentowe wyleczenie. W przypadku zmian większych najpierw stosujemy chemioterapię, a dopiero później operację.
Badanie mammograficzne pozwala nam uwidocznić nieprawidłową masę tkankową w piersi. Kolejnym etapem jest wykonanie badania ultrasonograficznego, a jeśli to badanie potwierdzi obecność podejrzanego guzka w piersi, to wtedy wykonujemy biopsję. Biopsja polega na pobraniu cieniutką igiełką komórek z tego guza, żeby specjalista, czyli patomorfolog, potwierdził nam, że są tam komórki raka. Wtedy pacjentka trafia w rękę chirurga, który usuwa tą podejrzaną zmianę. Badanie mammograficzne polega na wykonaniu dwóch zdjęć mammograficznych dla każdej piersi. To dzięki badaniu mammograficznemu możemy wykrywać małe zmiany w postaci guzka, który jest niebadalny, i takie zmiany poddać dalszemu leczeniu. W naszym szpitalu badanie mammograficzne można wykonać pięć dni w tygodniu w godzinach przed- i popołudniowych. W przypadku wykrycia jakiejś podejrzanej zmiany drugi etap przeprowadzamy również w naszym szpitalu. Wykonujemy tu badania celowane, U S G i biopsję. Obecnie dzięki badaniom mammograficznym i wykrywaniu małych zmian guzkowych większość operacji to tylko usunięcie guzka. Jeżeli nie wykonamy tego badania odpowiednio wcześniej, poczekamy, aż on urośnie do większych rozmiarów, to wtedy dość często konieczne jest usunięcie całej piersi. Zatem zachęcam wszystkie panie, żeby dla swojego zdrowia, dobrego samopoczucia i dobrego wyglądu wykonywały te badania wtedy, kiedy guzek jest maleńki i daje szansę pełnego wyleczenia.
O mammografii dowiedziałam się przez es em es-a, który dostałam tutaj ze szpitala Jana Pawła i zgłosiłam się na badanie mammograficzne. Wykony-, wykonuję je już od no, dobrych kilkunastu już bym lat może powiedziała, co dwa lata. To badanie mi pomogło wykryć zmiany, którą potem musiałam bardzo dokładnie zdiagnozować. No, był stres w związku z tym, że u mnie wykryto zmiany, ale dzięki temu, że zostałam poprowadzona przez lekarzy, poinformowana, dokładnie były wykonane badania i badania krwi, więc została ta zmiana jakby zdiagnozowana, że jest zmianą mastopatyczną, łagodną, nie wymagającą interwencji i przede wszystkim no, ja po tym tutaj możliwości skorzystałam z tego, że się uspokoiłam. Badanie samo jest, nie jest nieprzyjemne, lekarz delikatnie bada pierś i, i, i zalecam i zachęcam wszystkich do tego, żeby jednak to badanie zrobili. Nie wymaga jakichś poświęceń wielkich, tylko się zgłosić i dać się przebadać.
Badanie mammograficzne polega na wykonaniu czterech zdjęć w podstawowych projekcjach. To jest projekcja tak zwana R C C, L C C, R M L O i L M L O. Pacjentka musi być przygotowana odpowiednio do badania, to znaczy nie może mieć dezodorantu użytego, żadnego balsamu, zwłaszcza nabłyszczającego, żadnych drobinek.
gdyż mogą one imitować później mikrozwapnienia. Do badania pacjentka rozbiera się od góry do pasa, ma przygotowane ze sobą ankiety, które są wcześniej wypełnione. Przed badaniem ja jeszcze pacjentkę informuję, jak wygląda badanie. W czasie badania pacjentka podchodzi do aparatu. Zaczynamy od ułożenia piersi na detektorze i następnie pierś jest uciskana. Po wykonaniu ekspozycji docisk sam odjeżdża. Przystępujemy do badania kolejnej piersi i powtórnie pierś jest uciskana. Następnie po wykonaniu projekcji w pozycji R C C i L C C wykonujemy badania skośne L M L O, R M L O. Polegają one na tym, że aparat jest ustawiony pod odpowiednim kątem do pacjentki. I znów następuje uciśnięcie każdej z piersi i wykonanie ekspozycji. Po wykonaniu czterech projekcji badanie jest zakończone. Pacjentka zostaje poinformowana o wyniku i kończymy badanie. Badanie mammograficzne jest badaniem łatwo dostępnym. W większych ośrodkach są aparaty cyfrowe, w mniejszych ośrodkach przyjeżdżają mammobusy, które wyposażone są bardzo często również w aparaty cyfrowe. Zdjęcia wykonywane aparatem cyfrowym mammograficznym są dużo lepszej jakości niż wykonywane na aparacie analogowym.
Witam bardzo serdecznie na warsztatach edukacyjnych w ramach projektu Badam piersi, dbam o siebie.
Warsztaty są jedną z form wsparcia, która likwiduje bariery w dostępie do badań profilaktycznych. Ponadto projekt oferuje organizację transportu dla pacjentek, stoisk, warsztatów i nauki samobadania piersi, spotkań w zakładach pracy czy szkoleń dla kadry P O Z i medycyny pracy. Projekt kierowany jest do kobiet mieszkających, pracujących lub uczących się na terenie województwa małopolskiego. Panie w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat mogą przebadać się raz na dwa lata lub jeśli w ich rodzinie występował rak piersi, raz do roku.
Bardzo serdecznie zapraszamy Panie do wykonywania profilaktyki wtórnej, która polega na samobadaniu piersi. Jest dużo korzyści z tego wynikających. Samo badanie nie wymaga od nas wyjścia z domu, umawiania się na wizyty, czekania. Możemy wykonać je same raz w miesiącu. Bardzo duże znaczenie w tym samobadaniu ma nasza systematyczność, ponieważ badanie wykonywane regularnie pozwala nam wykryć zmiany bardzo małe. Zachęcamy Panie do samobadania piersi od dwudziestego roku życia albo nawet wcześniej, aż do późnej starości.
Głównym celem projektu Badam Piersi, Dbam o siebie jest zwiększenie zgłaszalności kobiet na badania mammograficzne. Projekt jest realizowany w ramach Krajowego Programu Profilaktyki Raka Piersi, który jest dofinansowany z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Zbyt niska zgłaszalność kobiet na badania mammograficzne przekłada się na bardzo niską wykrywalność raka piersi. Realizacja projektu zwiększy świadomość zdrowotną kobiet, które nigdy nie miały wykonywanej mammografii, szczególnie z obszarów wiejskich, tak zwanych białych plam. W ramach projektu w Krakowskim Szpitalu Specjalistycznym imienia Jana Pawła drugiego powstał punkt informacyjno-edukacyjny. Głównym celem punktu jest udzielanie informacji na temat projektu. Można dowiedzieć się, jakie są formy wsparcia. Organizujemy transport dla osób niepełnosprawnych, zwracamy koszty dojazdu, także wszystkie panie mogą przyjechać na badanie.
Badanie mammograficzne trwa kilka minut, a w konsekwencji może uratować nam życie i wykonywane regularnie daje nam pewność, że nasze piersi są zdrowe.
Jeszcze raz zachęcam wszystkie panie, gdyż po prostu możecie uratować swoje życie dzięki bardzo prostemu, nieinwazyjnemu badaniu.